Siemano, siemano, tu wasz Rafixo. Właśnie jestem w Jelitkowie. Jest manie super pogoda. Widzicie Państwo to słońce. Za mną morze. Zobaczcie tylko. Chmurki są, ale jest zajebiście. Zobaczcie, jest zajebiście. To nie jest kuźwa cudowne. To nie jest cudowne, kurwa. Dzika plaża. Dzika plaża. No, dzika plaża, tylko, tylko ja i dzika plaża za mną. Coś, coś, coś cudownego. Coś cudownego. Pięknie, naprawdę pięknie. Po prostu cudo. Tam, tam w oddali statki. Może ja przybliżę. Nie wiem, czy się uchwyci, bo tu mi słońce pada. Nam trochę na buźkę. Ale może będzie widać. Bo wprost na niego kieruję. Może go widać. Zrobię ob to obróbkę filmu. Zrobię ob obróbkę filmu i wstawię. Więc zatem subskrybujcie kanał, dawajcie łapkę w górę, dzwoneczek, będziecie na bieżąco z filmami. No, jakby to powiedzieć, mało się staracie, mało się staracie fani. trzydzieści, trzydzieści jeden subskrypcji. Myślałem, że na rocz, na, na rocznicę YouTube'a, czyli, czyli no moje, mojej jakby pracy, będziecie będziecie bardziej. Myślałem, że z pięćdziesiąt wezmę su-, subskrypcji albo sto, byłoby dobrze. No dobra, trzymajcie się ludzie. A ja idę w stronę Sopotu. Trzymajcie się, chłopy.